Sekrety Miraculum. Nathalie oczami Gabriela.
Droga Emily, czuję się winny. Nathalie użyła Miraculum Pawia, tak jak kiedyś ty. Miała świadomość ryzyka. Mówiłem ci, żebyś nigdy nie używała Miraculum Pawia.
Dzisiaj nie miałam wyboru. Musiałam pana ratować.
Jest uszkodzone, to zbyt niebezpieczne.
Chcę panu pomóc. Doprowadzić to aż do końca.
Teraz żałuję, że nie pozbyłem się tej pechowej broszki. Ona zrobiła to dla mnie, dla nas. Od dawna Nathalie z oddaniem mi pomaga.
Zawsze pan może na mnie liczyć. Uda nam się.
Gdyby nie ona, nigdy byśmy nie znaleźli dwóch Miraculów. Gdyby nie ona, nie mógłbym równocześnie być władcą ciem i Gabrielem Agrestem. Gdyby nie ona, nie poradziłbym sobie z Adrienem. Nathalie zgodziła się ułożyć nowy plan. Nie wolno ci zaniedbywać muzyki, chińskiego, szermierki ani sesji zdjęciowych.
Dziękuję, Nathalie. Dziękuję, tato.
Dzięki niej władca ciem stał się potężniejszy.
Od tej pory jesteś wszechmocnym, szkarłatnym władcą.
Dzięki niej wiem, że możemy wygrać.
Czuję jego tęsknotę, władco ciem.
Kto inny może mi pomóc zdobyć Miracula Biedronki i Czarnego Kota? A może nawet wszystkie Miracula?
A ty to kto? Jestem Majura. Dołącz do nas, a twoje marzenia wreszcie się spełnią.
Oby szybko doszła do siebie.
Chcę tutaj być. Chcę ci pomóc.
Jestem przekonany, że dzięki Nathalie wkrótce znowu będziemy razem. Kocham cię, Emily.